Znaczy planujemy zakupić dział, dwie, dwie działki w miejscowości Pogórze. One są częściowo przeznaczone na chwilę obecną pod usługi mieszkaniowe oraz pod zieleń publiczną, fragment pod, pod drogę. Suma powierzchni tych dwóch działek to jest około jeden przecinek osiem hektara w Pogórzu, z przeznaczeniem oczywiście na realizację jakichś celów publicznych gminy Kosakowo.
A jaki cel publiczny pan przewiduje tam?
My jeszcze dokładnie nie sprecyzowaliśmy, co tam dokładnie ma być. Bardzo poważnie myślimy o szkole, natomiast na chwilę obecną chcemy po prostu pozyskać takie, te, takie, takie nieruchomości do, na, do naszego zasobu, a później, że tak powiem, dokładnie planować. Na...
To jest tam przy tej ulicy Dorsza, tak?
Tak, to jest, to jest skrzyżowanie ulicy Do-, Dorsza i ulicy Wiejskiej.
To jest przy Wiejskiej, przy Wiejskiej, tak?
To jest dokładnie skrzyżowanie ulicy Wiejskiej i Dorsza.
Biedny ten Losiek. Z każdej strony go tam, wiesz, męczą.
Panie Antoni. Ja bym też chciał, żeby mnie tak męczyli, nie?
A jaka cena zakupu tej działki? Były
Ciekawe, kto to to...
Panie radny, na, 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 na chwilę obecną jakby nie mogę tak dokładnie,
już jakieś wstępne rozmowy?
No.
dokładnie powiedzieć, natomiast na pewno będziemy się opierać na wycenie rzeczoznawcy.
No. Panie wójcie, a kto tak z radnych tak napuścił pana na, na tam, na wykup tej ziemi?
Nikt.
Potrzeba.
Potrzeba?
Nikt.
No. A dlaczego możemy się domyślać.
Panie, panie, panie radny, ja, ja, ja jako wójt podejmuję cały szereg różnego rodzaju inicjatyw.
No, no. No. Taki mąciciel, nie? Z Pogórza.
Ale panie, panie wójcie, to tam jest, rozumiem, że gmina jest jakby dogadana z właścicielami i chce to kupić.
No nie, nawet nie wiem.
Tak, tak, fizycznie chcemy to kupić oczywiście.
No.
A oni chcą sprzedać.
Tak. Tak. Panie, panie radny, tylko tak y, y, kończąc, y, nikt mnie oczywiście nie namawia, mówię, ja jako wójt podejmuję cały szereg y, różnych inicjatyw y, i gospodarczych, i z gospodarki nieruchomościami. Y, podjąłem rozmowę już jakiś czas temu, no i w tej chwili chcielibyśmy je po prostu gdzieś finalizować.
No, sprawdzimy.
Ja mam pytanie, można?
Proszę.
Cel oczywiście jest jednoznaczny, bo potrzeba szkoły tam jest. Mówię o szkole, już nie mówiąc o ośrodku, o przychodni. Ale czy nie lepiej by było spróbować, a może były takie negocjacje o nabyciu podobnego terenu, a nawet połowę mniejszego, po drugiej stronie Kościuszki od przedszkola. Tam jest niezabudowany teren.
Mhm.
Jakkolwiek on jest na pewno droższy, bo to jest zabudowa wielorodzinna, niż tutaj jednorodzinna, więc to rzeczoznawca na pewno też inaczej wyceni, ale tam jest o pięćset metrów bardziej w centrum osiedla Pogórza.
Mhm.
I teren byłby lepszy być może, być może tu i tu, bo tu przychodnia, a tam szkoła, no to już jest kwestia dyskusyjna, bo to kosztuje. A jednocześnie nie wiem, czy nie warto by było porozumieć się z tym panem czy właścicielem, który tutaj mocno protestuje, graniczy z przedszkolem budowanym i tam wykupić tylko, załóżmy, pół hektara, bo pół hektara tam przy przedszkolu już by było, czyli łącznie na szkołę hektar.
Mhm.
Hektar to jest tyle, co jest szkoła w Pogórzu, nawet nie cały hektar. A tam, jak widać, jest przestronnie. I byłoby to mniejszym kosztem być może, nie?
Y
No może większym kłopotem, bo tam jest nie, trudno się dogadać, ale można takie coś rozważać.
Ja już od razu odpowiem. To znaczy tej działki po drugiej stronie ulicy Kościuszki nie braliśmy raczej pod uwagę. Braliśmy pod uwagę jakby dwie lokalizacje tu przy przedszkolu i tą lokalizację, o której w tej chwili mówimy.
Tak.
Natomiast niezależnie którą lokalizację byśmy wzięli, to według naszych wyliczeń potrzeba powierzchni około półtorej hektara. Na,
No to, to już nie tylko na szkołę, rozumiem.
yy, głównie. Głównie. Jeżeli popatrzymy sobie na dział, działkę w, szkoły w Pogórzu, to na samej tej działce e, działka ma około hektara i nie ma tam żadnego boiska. Bo boisko jest po drugiej stronie, na drugim hektarze. Czyli boisko plus szkoła to jest w tym przypadku około dwa hektara.
No bo
Boisk, szkoła podstawowa w Kosakowie, ta część, że tak powiem, edukacyjna plus zaplecze, że tak powiem, sportowe, to jest około jeden przecinek siedem hektara. To Dębogórze ma według mnie działkę powyżej dwóch hektarów, ale jest no dosyć taką rozłożystą, że tak powiem, placówką. Także żeby zrealizować jakby kwestię budynku oświatowego, już nie mówiąc o czymś innym, to potrzebujemy powierzchni około półtorej hektara albo większą.
czyli na samą szkołę praktycznie.
Nie, ja tego nie przesądzam, szanowni państwo, ja tego absolutnie nie przesądzam, bo my yy, odnośnie ośrodka zdrowia też bardzo poważnie rozważamy, bo też mamy jeszcze między innymi rezerwę przy ulicy Kościuszki pod przedszkolem, tam też jest dwa i pół tysiąca metrów rezerwy, być może tam ośrodek zdrowia też zlokalizujemy. Natomiast te działki, o których tutaj dzisiaj mówimy, chcemy przeznaczyć głównie na realizację celów publicznych. Celów publicznych no, w gminie Kosakowo jest cała masa, szkoły, przedszkola, ośrodek zdrowia, pomoc społeczna. O świetlicach sołeckich może nie, może nie mówię, bo nie wiem, czy w Pogórzu taka takowa byłaby potrzebna, ale tych, tych potrzeb, że tak powiem, społecznych i usług publicznych jest cały szereg, więc te działki, które chcemy kupić, to są konkretnie pod realizację usług publicznych.
No na pewno. Czy w związku z tym w projekcie studium ten teren, który tutaj obecny pan, który był przy przedszkolu, pozostanie taki jak jest, czy będzie nadal jako usługi?
Jako usługi.
Nadal.
Nadal jako usługi.